Do środka można sobie wejść.
Chodźcie sobie tutaj, patrzcie. Rozgośćcie się.
Przedstawicielem jest pan prezes, także tutaj jesteśmy ugoszczeni.
Zresztą.
Zresztą kilka takich spraw organizacyjnych. No tutaj ognisko nam się już szykuje tutaj przy pomocy jednego z naszych panów, którzy też dotarli, także radzą sobie świetnie. Jakby ktoś pytał o kilka, tutaj za rogiem po lewej stronie.
To są lilie. Lilie też musimy wykopać właśnie dużą.
Ale tam są. Gdzie? Tu jest. No tu jest.
To jest. Już odkryjmy.
Nie, potem ty będziesz mogła po mnie. Potem jest Tomek. Nie, ja mam swoją. Ty sobie.
Tam się dobrze
Czekam do pana. Nie, bo już mama jest.
Magda, 106?
Nie, łatwiej to jest.
Dynie i są ogórki, dynie, jest buraczek.
Ja.
Tam jest jakieś kwiatuszki różne. Już ci o, widzisz? Tak, tu nie rób 3, 5 nasionek.
Tosiu, ale wystarczy, taka dziurka wystarczy już, wiesz?
To już jest nawet za głęboko.
Wystarczy, Tosiu. A teraz Tosiu weź na